Cześć, dzisiaj test czegoś, co uwielbiam. Jest to galart, galart, ale tylko z mięsa drobiowego. Tutaj mamy jeszcze groszek, jajeczko, marcheweczkę. No i powiedzcie mi tutaj w komentarzach, jak wy lubicie jeść galart. Czy po prostu tak niedoprawiony, bez niczego, tak po prostu wam smakuje? Czy też wolicie galart z, mięs- z mięsa wieprzowego, ze świniaka? Zaraz będą komentarze, niezdrowo, tak się nie je. Oczywiście octu. Ja lubię naprawdę dużo octu. No nie aż tak. Dobra, przesadziłem. Pamiętajcie, ocet tylko z butelki szklanej. Co dalej, co dalej? No niestety, no będę się powtarzał, ale Maggi w moim życiu jest obecna zawsze, we wszystkim. Troszkę, troszkę, naprawdę tylko tak dla delikatnego smaku. Oczywiście coś, czego uwielbiam używać bardzo dużo. Mm, tylko czy mi się sypnie? I dosłownie odrobinę pieprzu. Teraz to wszystko sobie wymieszam. A dopływa w occie, trochę tak nie powinno być. Szczerze wam powiem, uwielbiam ocet. Ja wiem, jak to wygląda, ja wiem, jak to wygląda, ale wiem też, że nie jedna osoba lubi też tak sobie przypieprzyć, nie? Albo dooccić. Odcić. Zaoccić. A dobra, mniejsza z tym. Dooctować. No i taki galart, co ja uwielbiam. Teraz łyżeczka na spróbunek. Czy na pewno wszystko dałem? Pycha. Jak dobrze, że nie odlałem tego octu. Zaraz będzie duża ilość octu, jest niezdrowa. Ja taki galart jem raz na, na pół roku. Jak trochę więcej octu dodam, bo tylko do tego dodaję, to się chyba nic nie stanie. Powiedzcie, jak wy robicie galart, z czym lubicie jeść, czy jeszcze do tego jakaś bułeczka, czy coś. Czy tak po prostu sam jecie też. Pycha. To tyle. Trzymajcie się, cześć.